Cześć, witamy Cię bardzo serdecznie w salonie sukien ślubnych Angela. Jesteśmy dla Was w Toruniu, w Bydgoszczy oraz we Włocławku. Dziś chciałabym Wam powiedzieć, czego nie robić w salonie sukien ślubnych. Po pierwsze, bardzo dobrze dobierz osoby towarzyszące. To jest bardzo, bardzo ważne głównie dla Ciebie, ponieważ dobrze dobrane osoby towarzyszące pomogą Ci przy wyborze sukni ślubnej Twojej. Naprawdę Twojej. To jest jeden z kluczowych, myślę, elementów, które możesz zrobić dobrze, a możesz popełnić błąd. Źle dobrane osoby będą przeszkadzały Ci przy wyborze, nie będą potrafiły Tobie dobrać sukni, być może będą przy takim wyborze sobie dobierały suknię ślubną, a my chcemy się skupić na Twojej sukni i Twojej sylwetce i chcemy Tobie pomóc. Także dobierz sobie dwie osoby, które dobrze znają Ciebie, Twój styl, Twój charakter i takie osoby, które wiesz, że będą mówiły, czy dana suknia dobrze leży na Twojej sylwetce. Nie czy im się podoba dla nich, tylko czy dla Ciebie dana suknia. Kolejna bardzo ważna rzecz, czego nie robić w salonie sukien ślubnych. Nie odmawiaj nigdy konsultance zmierzenia sukni. Jeżeli konsultantka pokazuje Ci dany model sukni i prosi Cię, żebyś go zmierzyła, to uwierz mi, że ona już widzi, czy dana suknia jest dobra dla Twojej sylwetki i figury. I bardzo chętnie mierz takie modele, ponieważ my dobrze znamy swoje suknie i wiemy, która co może zrobić na jakiej sylwetce. Nie odmawiaj takich sukien. Bardzo często mamy sytuację, że nie chcecie takich sukien zmierzyć, po czym po zmierzeniu okazuje się, że to jest właśnie Wasza wybrana suknia i jesteście same zszokowane, jak ona dobrze leży. Także nie odmawiaj mierzenia sukien, jeżeli konsultant Cię namawia na pewien fason, na pewien kolor, na pewien styl, bo my znamy bardzo dobrze swoje suknie i wiemy, jaka suknia na jakiej sylwetce leży. Żeby mierzenie sukien ślubnych było przyjemne i piękne, pamiętaj, żeby nigdy nie ubierać w dniu wyboru sukni ślubnej bielizny ciemnej, kolorowej, wzorzystej. Idealna bielizna jest to kolor cielisty bądź kolor biały, bądź ivory. Jaśniutki kolor, dlatego że taka bielizna nie będzie mocno przebijała przez suknię, jeżeli będziesz je mierzyła. Natomiast ciemna, czarna, czerwona, bardzo wzorzysta, krzykliwa będzie bardzo mocno się odznaczała, a nie chcemy, żeby Twoja bielizna była głównym tematem podczas wyboru sukni ślubnej.
Podczas wyboru sukien ślubnych pamiętaj, aby skupić się na tym, aby mierzyć suknie, które będą dobrze leżały i pasowały do Twojej figury i sylwetki. Każda z nas jest różna, tak samo jak różne są fasony sukien ślubnych, po to, abyś mogła znaleźć najlepszy model, który dobrze wyszczupli, podkreśli, zakryje to, co ma zakryć i pokazać Twoje atuty. Mierz takie suknie, które konsultantka ślubna powie Ci, że będą bardzo dobre dla Twojej figury. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że te rady Wam pomogą w doborze idealnych Waszych sukien ślubnych. Serdecznie Was zapraszamy do polubienia naszego filmiku, do subskrypcji oraz do odwiedzenia salonów ślubnych Angela, które są w Toruniu, w Bydgoszczy i we Włocławku.